Cześć!
Wakacje coraz bliżej, a Wy nadal nie macie konkretnych planów na ten czas i poszukujecie inspiracji do przeżycia wyjątkowego spotkania, które zapadnie Wam na zawsze w pamięć?
Dąbrowica, miejscowość pod Lublinem, to tu co roku w domu spotkania Caritas Archidiecezji Lubelskiej dzieją się rzeczy wyjątkowe. To tu dobro krąży we wszystkich kierunkach. To tu nie ma podziału na biorców i dawców. Tu wszyscy są sobie potrzebni.
Więc jeśli szukacie radości, ale i łez smutku, długich spacerów i wylegiwania się w trawie, ciszy adoracji oraz głębokich rozmów, tańców do utraty tchu oraz chwil wytchnienia z różańcem w dłoni. Dziś pokażemy Wam dobrą ofertę na spędzenie tych wakacji, które nie tylko odmienią letni czas, ale również mogą odmienić całe Wasze życie.
Pomysł, aby czas wakacji spędzić w Dąbrowicy, wziął się tak naprawdę z tego trybu seminaryjnego, w którym byłem, kiedy w czasie wakacji mieliśmy po prostu nie tylko czas dla siebie, ale też czas na odbywanie praktyk, na poświęcenie czasu drugiemu człowiekowi.
Pomysł zrodził się tak spontanicznie po rozmowie właśnie z księdzem, który prowadził turnus, więc to był taki główny motyw, który mnie zachęcił, żeby tu przyjechać.
Pomysł, żeby zostać wolontariuszką na rekolekcjach, zrodził się za pierwszym razem z ciekawości, a za drugim razem już po prostu czułam, że to jest chyba najszczęśliwsze dziesięć dni w całym moim roku, mimo że za pierwszym razem kompletnie się tego nie spodziewałam.
Pomysł wziął się z tego, że ja zawsze czułam w sercu, że lubię pracować właśnie z osobami z niepełnosprawnościami, a że to był akurat czas przed wyborem studiów i ja się zastanawiałam, w którą stronę chcę iść, co chcę właściwie w życiu robić. Stwierdziłam, że to będzie po prostu idealny moment, idealny czas, idealne miejsce, żeby się sprawdzić.
Pomysł wynikł z tego, że nie miałam za bardzo co ze sobą zrobić w te wakacje. No i też miałam taką ochotę zrobić po prostu coś, coś innego, coś dobrego. Ten termin był tak idealnie wklejony w moją lukę czasową taką wakacji, że stwierdziłam, że to po prostu jest no, jakiś znak i muszę tam pojechać.
Wakacje w Dąbrowicy na pewno dają taki azyl. Ja się tutaj czuję, jakbym była gdzieś bardzo daleko, gdzieś na drugim końcu świata, chociaż jestem właściwie pod Lublinem. To jest czas takiej refleksji, przemyśleń.
Dają mi takie wytchnienie i też odpoczynek od mojej codzienności. Dla mnie to miejsce jest takim niebem na ziemi.
Wakacje w Dąbrowicy dają mi przede wszystkim taką odskocznię od codziennego trybu życia i to pozwala mi gdzieś spojrzeć na to duchowe piękno człowieka i też poczuć się takim potrzebnym dla tych ludzi.
Wakacje w Dąbrowicy dają mi energię na cały rok, mimo że brzmi to wręcz, że nie chcę się w to wierzyć.
Wjeżdżając do Dąbrowicy, to jest trochę inny świat. Doświadczasz naprawdę niesamowitych relacji, głębokich relacji właśnie z drugim człowiekiem. Dąbrowica to dla mnie czas takiego posiadania siebie w dawaniu siebie.
Dąbrowica to dla mnie drugi dom.
Dąbrowica to dla mnie czas bliskości z drugim człowiekiem, służenia i doświadczenia dzięki temu działania Pana Boga.
Dąbrowica to dla mnie miejsce, do którego chcę się wracać.
Mogłabym to nazwać azylem i takim miejscem, gdzie wiem, że zawsze mogę wrócić, że zawsze mnie tutaj przyjmą i zawsze będą o mnie pamiętali i po prostu z otwartymi ramionami będę mogła do nich tutaj przyjść, wypić herbatę, kawę i porozmawiać, jakby cokolwiek mnie trapiło w życiu.
Kierunek na wakacje Dąbrowica. Czy jest to propozycja dla każdego?
Dla każdego, kto przede wszystkim chce przeżyć dobrze czas, przeżyć dobrze czas wakacyjny, ale także przede wszystkim spotkać drugiego człowieka w jego chorobie, w jego niepełnosprawności.
Na czym polega fenomen tego miejsca?
Ja myślę, z mojej perspektywy jako osoby niepełnosprawnej, jest to czas e, odkrywania Pana Boga i doświadczenia Pana Boga e, przede wszystkim w codziennej Eucharystii, w sakramencie pokuty, e, w rozważaniu Słowa Bożego, ale też w doświadczeniu drugiego człowieka. Drugiego człowieka, który tutaj jest szczególnie prawdziwy, myślę, dlatego że to jest takie miejsce, gdzie wszystkie maski spadają, bo E, ciężko tu jest cokolwiek zagrać, czy z perspektywy osoby e, niepełnosprawnej, czy myślę z perspektywy nawet wolontariusza. Ciężko jest tutaj ukryć cokolwiek w doświadczeniu takiej codziennej swojej obecności, fizyczności nawet, jakichś swoich ograniczeń. Tutaj człowiek musi być prawdziwy, bo inaczej się to nie uda.
Dąbrowica też jest tak odkrywaniem i czytaniem czystej Ewangelii. Ewangelii w takiej, można powiedzieć, praktyce, czyli Ewangelii miłosierdzia, Ewangelii miłości, tego, czego uczy nas Chrystus, nie? I, i tego, myślę, uczą się zarówno wolontariusze, jak i, jak i podopieczni, będąc tutaj.
Czym są wczasorekolekcje w Dąbrowicy?
Wczasorekolekcje to jest taki czas, gdzie osoby niepełnosprawne przyjeżdżają z różnych e, rejonów Polski, żeby przeżyć dziesięć dni spotkań z, z innymi osobami niepełnosprawnymi, ale przede wszystkim z osobami, które będą posługiwać. Jest czas na modlitwę, jest czas na adorację Najświętszego Sakramentu, jest czas na wspólne rozmowy, ale jest przede wszystkim czas na przełamywanie barier, gdzie osoby zdrowe, pomagając osobom niepełnosprawnym, doświadczają, że ta niepełnosprawność tych osób może dla nich być też wyjątkowa i może to dla nich być wielka nauka, wielka otwartość ich serca może powodować to, że oni dzięki temu docenią też swoje życie.
Dla mnie są przede wszystkim szczególną formą odpoczynku i takiego naładowania duchowych i fizycznych akumulatorów. Chyba jedyny czas w roku, gdzie kompletnie nie czuję swojej niepełnosprawności, bo przez e, obecność innych osób niepełnosprawnych z podobnymi ograniczeniami i przez obecność wolontariuszy, którzy nam te ograniczenia zabierają przez swoje sprawne ręce, przez swoje sprawne nogi, przez swoją siłę, a przede wszystkim przez otwarte serca. To jest dla mnie taki czas, te dziesięć dni, w których kompletnie nie odczuwam ograniczeń swojej niepełnosprawności. To miejsce jest dla mnie właśnie takim skojarzeniem tego doświadczenia, w którym Pan Bóg zakłada mi taki życiowy rycerski pancerz.
Czego uczy Was Dąbrowica?
Odkrywania miłości w naszym życiu i przede wszystkim takiej świadomości, że każda chwila naszego życia jest wyjątkowa, że trzeba naprawdę czerpać z życia to piękno, które otrzymujemy, żeby móc dzielić się też i talentami, które posiadamy, żeby móc też tworzyć piękne przyjaźnie, relacje, które tutaj właśnie w Dąbrowicy możemy spotkać.
Przyjeżdżając tutaj, można, można doświadczać prawdziwego i realnego Kościoła, który jest e, wspólnotą służby i który żyje w imię słów jedni drugich brzemiona noście. I tutaj właśnie można przyjeżdżać po to też, żeby, żeby doświadczać tego żywego, prawdziwego obrazu Kościoła.
Jakie są owoce wakacyjnego czasu spędzonego w Dąbrowicy?
Na pewno to, że dla nas, wolontariuszy, możemy poczuć się w taki sposób, że nasze dłonie i nasze nogi, nasze życie, nasze ciało może stać się przedłużeniem życia tych osób, którym pomagamy, którym posługujemy, ale też myślę, że dla nas, którzy przyjeżdżamy tutaj jako wolontariusze, to są jedne z najpiękniejszych rekolekcji, jakie można przeżyć. I to tak naprawdę to osoby niepełnosprawne swoim życiem głoszą nam te rekolekcje i pokazują, jak można żyć w sposób piękny, wyjątkowy, jak rzeczywiście to piękno duchowe człowieka jest wewnątrz nas. My może nawet czasem jako osoby zdrowe, silne tego nie doświadczamy. I myślę, że to są owoce przede wszystkim tych dni tutaj, które można przeżyć właśnie w Dąbrowicy.
Ja jako osoba niepełnosprawna często łapię się na tym, że e, mogę się gdzieś fiksować na, na swoich trudnościach, na swoich ograniczeniach, na tym, co gdzieś tam utrudnia mi życie. A przyjeżdżając tutaj, mam e, takie doświadczenie, że jestem, spędzam czas, korzystam z obecności innych osób i mogę odkrywać, wow, Panie Boże, jak, jak dużo tej sprawności mimo wszystko mi dałeś, nie? I wracając stąd, przeżywam później resztę roku w takiej dużej wdzięczności do Pana Boga za to, ile tej, ile tej sprawności, ile możliwości mam mimo tego wózka. A druga taka też moja perspektywa to jest to, że będąc osobą niepełnosprawną, często jest tak, że może nam się wydać, że jesteśmy tylko biorcami pomocy, biorcami czyjejś obecności, czyjegoś wsparcia. A czas spędzony tutaj jest tą wartością, która pokazuje, że wcale tak nie jest, bo biorąc pomoc fizyczną od, od sprawnego przyjaciela, mogę, mogę dawać komuś czas, rozmowę, modlitwę, pamięć, zainteresowanie i, i mogę tutaj doświadczać w szczególny sposób, że to jest wartość, która, która buduje tych ludzi i to jest takie szczególnie piękne.
Odpoczywać można wszędzie. Fizyczne akumulatory można ładować naprawdę w wielu miejscach, ale jak owocnie przeżyć czas wakacji, tak aby nie przepłynął nam przez palce?
To wszystko zależy od nas, jakie jest nasze nastawienie.
Czy chcemy rzeczywiście ten czas przeżywać tylko i wyłącznie na odpoczynku, czy spędzić ten czas w taki sposób, aby on dał nam satysfakcję. I oczywiście piękne jest to, że zarówno młodzi ludzie, jak i osoby pracujące przeżywają czas wakacji, chcą ten czas przeżywać też właśnie w taki sposób, będąc tutaj w Dąbrowicy, pomagając drugiemu człowiekowi. Myślę, że to jest dobry moment, dobra przestrzeń, gdzie możemy te, jak to powiedziałaś, akumulatory naładowywać pozytywnym szczęściem, radością, pozytywną miłością.
Dlaczego warto wybrać Dąbrowicę w te wakacje?
Bo warto pięknie żyć i czas w Dąbrowicy to piękna nauka życia, piękna nauka miłości, którą każdy człowiek na pewno potrzebuje.
Czas został nam dany od Boga. To nie ulega wątpliwości. Po co go otrzymaliśmy? Po to, abyśmy go dobrze wykorzystywali.
Za ten czas jesteśmy odpowiedzialni i z tego, jak go zagospodarowaliśmy, zdamy kiedyś sprawę przed Bogiem. Warto o tym pomyśleć, planując tegoroczne wakacje, by czas wakacyjny nie minął nam bezowocnie.
Do zobaczenia za tydzień.